Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Piątek, trzeci dzień stycznia i plan był taki, żeby grać obrazkiem. Ten obrazek miał pokazać piękne Alpy, piękną Austrię, a tutaj Heca. Gdzie my jesteśmy?
Jesteśmy w Lans, czyli tam tuż obok Innsbrucku, to właściwie jest dzielnica Innsbrucku. No i cóż, tutaj mieszkają właśnie polscy skoczkowie, no i my. No i te, te góry niestety są nieco zasłonięte, no bo w nocy padał najpierw deszcz ze śniegiem, potem śnieg, no i generalnie jest wszędzie tak mgliście, pochmurno, ale to się przeciera, ta pogoda już na kwalifikacje powinna być top.
dziesiąta czterdzieści pięć oficjalny trening, sześćdziesięciu dwóch skoczków, pięciu Polaków i trzynasta trzydzieści runda kwalifikacyjna do konkursu e, sobotniego. Drogi Tadeuszu, to jest Bergisel i tutaj prognozy pogody generalnie bardzo się często nie sprawdzają.
Tak, no bo to są góry, nie? Ale tak poważnie to tutaj przede wszystkim problemy są zawsze z tym ciepłym wiatrem, który firn, fyn, fen właśnie.
Pen.
No i ten, ten wiatr tu często powoduje problemy. Na szczęście wydaje się, że ten wiatr już wiał wczoraj w ciągu dnia i w, troszkę w nocy, natomiast na te następne dwa dni już go ma nie być, więc powinniśmy mieć mroźną pogodę, taką prawdziwie zimową, ale raczej bez większych problemów. Chociaż nigdy nic nie wiadomo, bo według prognoz ma być dzisiaj tam dwa trzy metry i może to powodować pewne przestoje w planowanych na dziś seriach treningowych i kwalifikacjach.
Tak, czwartek był dniem wolnym, bo przejazd nastąpi już w środę, w Nowy Rok po konkursie w Garmisch, ponieważ jest to raptem godzinka jazdy z Niemiec tutaj do Austrii. Polscy skoczkowie mieli okazję naprawdę wypocząć. I nie chodzi mi o to, że oni są przemęczeni fizycznie, nie wiadomo jak, ale trochę odciąć głowy.
Tak, no taki dzień wolny, no to zawsze dobrze robi. Wiemy to chociażby po sobie, bo my też e, oczywiście moglibyśmy wczoraj też pójść na skocznię, zrobić wywiady, zdjęcia, no ale jednak taki dzień od skoczni, od skoczni dobrze wszystkim e, robi. Można się zająć czymś innym, pójść do sklepu, pochodzić po miasteczku, e, na jakiś spacer. E, Zawodnicy tutaj skorzystali też ze spa, które tutaj jest bardzo fajne w hotelu, w którym mieszkają. No i generalnie myślę, że takie wyświeżenie wszystkim dobrze zrobi. Jesteśmy bardzo ciekawi, jak wypadną dzisiaj w tych treningach i kwalifikacjach, no bo to jednak trochę Druga część turnieju czterech skoczni, nowa odsłona, inny kraj, totalnie inny obiekt. To, to wszystko powoduje, że może być inaczej niż w tej niemieckiej części.
A żartów nie ma, bo o ile Paweł Wąsek jest jedenasty na półmetku turnieju czterech skoczni, walczy o tą czołową dychę, co jest naprawdę fajnym, porządnym, solidnym wynikiem, o tyle, o tyle sportowo w przypadku reszty w Gapa była zwyczajnie, mówiąc kolokwialnie, lipa.
Tak, no naprawdę to, nie, to jest poniżej tego, czego oczekują polscy kibice i, i my. Brakuje tych dobrych skoków ze strony i równych ze strony Aleksandra Zniszczoła, bo pojedyncze dobre się zdarzają. Także Piotrek Żyła, no tutaj ma dużo większy potencjał, no i przede wszystkim Dawid Kubacki, od niego oczekujemy znacznie więcej, a i Kuba Wolny nie pokazuje tego, co pokazywał chociażby w Titisee.
Bo sytuacja jest niby podobna, ale zupełnie inna, no bo dalej jesteśmy daleko od optimum. No ale znowu, był Kubacki w dziesiątce. Wiem, że w loteryjnym konkursie, ale był. Był Wolny, był Zniszczoł, był Wąsek. Kamil Stoch, wiadomo, że też potencjał był duży w tej pierwszej części sezonu, nieuaktywniony, więc są te pojedyncze momenty, ale pojedyncze momenty to nie jest na Puchar Świata w skokach.
Tak, no i chodzi o to też, że te pojedyncze momenty to nie są jakby cały czas kroki do przodu. To jest na, na zasadzie jeden, dwa dobre występy jednego skoczka, potem ten skoczek gdzieś tam znowu kryzys pewnego rodzaju formy i następnie inny skoczek przejmuje pałeczkę i gdzieś tam się pokazuje z dobrej strony. Raz to jest właśnie Paweł Wąsek, Aleksander Zniszczoł, dobry konkurs też ten jeden Dawida Kubackiego, też Piotrek Żyła miał swoje dobre konkursy i to są wszystko pojedyncze dobre konkursy, ale nie ma cały czas tego stałego postępu, bo wydawałoby się, że gdyby każdy z nich robił postępy w kolejnych weekendach, no to teraz byśmy już mieli wszystkich zawodników w czołowej dziesiątce, a tak nie jest.
Czas na austriacki maraton, bo to będą, Tadeuszu, cztery dni skakania ciągiem, bez przerwy, mini rower.
No cztery dni, na szczęście mini rower, bo byśmy dziesięciu dni pewnie tak już nie, nie chcieli mieć, natomiast no, mamy teraz dzisiaj właśnie trening i kwalifikacje w Innsbrucku, jutro tu konkurs, potem przejazd taki nocny i znowu kwalifik- treningi, kwalifikacje w Bischofshofen i konkurs finałowy w Bischofshofen, więc naprawdę cztery dni bardzo intensywne.
Tyle o sportowej części i znowu niestety musimy jeden wątek taki dość istotny, bardzo istotny, przepraszam, poruszyć. Chodzi nam o Jasia Habdasa, bo, bo tam też nieszczęśliwa informacja do nas dotarła i kolejny z naszych skoczków niestety ma dużo ważniejsze sprawy na głowie niż, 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 niż skoki.
No tak, niestety zmarła mu mama, przekazujemy kondolencje, bardzo współczujemy. No nie jest na pewno lekko skupić się na tej części sportowej, na skakaniu, gdy no, ma się taką tragedię życiową. No, cóż, trzymamy kciuki, żeby jak najszybciej doszedł do siebie. No i, e, no i cóż, no, czekamy, aż wróci do nas na skocznię w pełni formy, tak jak pamiętamy jeszcze dwa, trzy sezony temu e, skakał. No i cóż, po prostu życzymy wszystkiego najlepszego.
Tak, Jasiu, czekamy, trzymajcie się.